sześć tysięcy egzemplarzy sprzedanych w całym dwa tysiące osiemnastym roku. Nie, to nie Porsche Cayman i Boxster, bo tych sprzedało się w Europie ponad osiem tysięcy sztuk. To SsangYong Tivoli, a dziś testuję jego wersję poliftową.
Owszem, zdarzają się bardziej egzotyczne marki niż SsangYong, ale samochody z... No właśnie, to nie korona ani nie rogi, a podobno dwa smoki. Samochody z dwoma smokami na masce są rzadkością na europejskich drogach. Należący do indyjskiego konglomeratu Mahindra and Mahindra, koreański SsangYong sprzedaje po kilka, kilkanaście tysięcy egzemplarzy samochodów miesięcznie. Globalnie. Z czego większość znajduje nabywców w Korei.
SsangYong Tivoli konkuruje między innymi z Citroenami C trzy Aircross, C cztery Cactus, Hyundaiem Kona, Kią Stonic czy Volkswagenem T-Roc. Wszystkie wymienione modele poza T-Rociem są od Tivoli minimalnie mniejsze.
SsangYonga Tivoli testowałem w dwa tysiące piętnastym roku, wkrótce po tym jak zadebiutował na salonie samochodowym w Genewie. W komunikacie prasowym polski importer nazywa ten samochód drugą generacją, ale to kuracja odmładzająca, w ramach której samochód niewiele się zmienił. Największe zmiany są widoczne w topowej wersji wyposażenia z reflektorami w technologii L E D, nawigacją i wirtualnym kokpitem. Ale nawet w drugiej najwyższej wersji wyposażenia zmiany są skromne. Odświeżono reflektory i lampy, czarne słupki A i B oraz pasek nad słupkami C tworzą wrażenie pływającego dachu. Przód i tył nadal są bardzo proste, w oczy rzucają się wystające tylne błotniki.
Coś, na co nie zwróciłem uwagi kilka lat temu, to szerokie, odsłonięte progi, wsiadanie i wysiadanie. Szczególnie w okresie jesienno-zimowym, kiedy samochód często bywa mokry, brudny, to duże wyzwanie. Zwróć na to uwagę, jeśli rozważasz zakup crossovera właśnie ze względu na łatwiejsze wsiadanie.
Zmiany wewnątrz też są kosmetyczne, ale na lepsze. Są większe przyciski po lewej stronie, chociaż w pewnych warunkach oświetleniowych są nieczytelne. Biały na srebrnym? Naprawdę? Jest też więcej systemów wspomagających kierowcę, między innymi system wspomagający zjazd ze wzniesień. Tivoli można zamówić z napędem na wszystkie koła, a SsangYong uparcie nazywa ten model S U V-em.
Po lewej stronie znajduje się też przycisk ogrzewania kierownicy i coś, co doceniam jesienią i zimą. Raz włączone ogrzewanie kierownicy pozostaje włączone po każdym ponownym uruchomieniu pojazdu, także mogę całą zimę przejeździć z włączonym ogrzewaniem kierownicy. Ogrzewanie foteli muszę już uruchamiać za każdym razem osobno, po każdym uruchomieniu auta.
Są nowe zegary, ale nadal pokazuje się na nich informacja o ciśnieniu w oponach i o pozycji przednich kół. Przydatne, jeśli parkujesz ze skręconymi kołami. Albo kiedy jeździsz tym samochodem w terenie. Naprawdę? Wersja z silnikiem benzynowym ma prawie osiemnastocentymetrowy prześwit, diesel ma niecałe szesnaście centymetrów prześwitu.
Pojawił się też nowy wyświetlacz radia, które właśnie się uruchamia, bo systemem inforozrywki bym tego nie nazwał. Z menu wynika, że jest Apple CarPlay i Android Auto, ale nie udało mi się podłączyć telefonu, to znaczy podłączyć się udało na kablu, ale albo telefon nie wykrywa samochodu, albo samochód telefonu.
Z przodu jest dużo miejsca, są dobre uchwyty na napoje, półka na telefon, obszerne kieszenie w drzwiach, głęboki schowek przed pasażerem i spory schowek w podłokietniku z wycięciem na tablet lub większy notes, albo po prostu na książkę serwisową, bo w tym etui nie mieści się ona w wycięciu w schowku.
Pojawiło się też jeszcze więcej zbierającej kurz i zarysowania fortepianowej czerni. Są też srebrne pokrętła, żeby to tak wszystko wyglądało bardziej premium. Ugh. Miałem już nie wspominać o pasach, że się plączą cały czas, ale trudno będzie tego uniknąć. Plączą się pasy przy odpinaniu i potem trudno je zapiąć. Dobrze, żartuję, przecież nie odjadę nigdzie z tą zaparowaną szybą. Muszę włączyć dmuchawę, która też słabo działa. Trzeba tak naprawdę uruchomić tę dmuchawę na full i dopiero wtedy. O tym też miałem nie wspominać, ale kurczę, no nie da się.
Poza podstawową wersją wyposażenia, wszystkie pozostałe można wybrać z manualną lub automatyczną skrzynią biegów oraz z napędem na przednią lub obie osie. Do wyboru półtoralitrowy turbodoładowany silnik benzynowy o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych lub diesel jeden sześć o mocy stu trzydziestu sześciu koni. To jest benzyna z napędem na przednią oś i automatem.
W wersji przedliftowej miałem problem ze znalezieniem prawidłowej pozycji za kierownicą, bo brakowało wzdłużnej regulacji właśnie tej kierownicy. Wzdłużna regulacja już jest, chociaż nie w każdej wersji wyposażenia, ale nadal jest w niewystarczającym zakresie. Może więc to nie kwestia regulacji kierownicy, a po prostu źle zaprojektowane ustawienie fotela względem deski rozdzielczej?
To nie jedyny problem. Linia okien, szerokie słupki A i zamocowane blisko nich boczne lusterka bardzo ograniczają widoczność przy manewrowaniu. Pasażera najchętniej odsuwam maksymalnie do tyłu, żeby widzieć coś w bok. O widoczności przez ramię nawet nie wspomnę.
Nic dziwnego, że system ostrzegający o pojazdach znajdujących się w martwym polu ciągle ostrzega przed znajdującymi się w martwym polu pojazdami. Tivoli ma tych martwych pól za dużo, jak na niewielkiego miejskiego crossovera. Przepraszam, suwa.
Plus za kamerę cofania i czujniki parkowania, ale w pierwszych dniach testu padał deszcz i czujniki na dwa dni odmówiły współpracy. Wszystko wróciło do normy, kiedy samochód porządnie wysechł.
I jeszcze fotel. Wiem, że mój kręgosłup nie jest wyrocznią, ale brakuje regulacji podparcia odcinka lędźwiowego i zwykle po piętnastu do dwudziestu minutach za kierownicą Tivoli zaczyna mnie łupać w krzyżu.
Z testu wersji przedliftowej pamiętam, że trzeba było mocniej wcisnąć gaz, żeby zmusić Tivoli do redukcji i przyspieszenia. Skrzynia to nadal sześciobiegowy Aisin, ale teraz turbodoładowany silnik zwiększa elastyczność i użyteczność auta w codziennym życiu.
Niestety zwiększa też zużycie paliwa, bo w cyklu mieszanym ledwo udaje mi się zejść poniżej dziewięciu litrów, a producent obiecuje siedem. Tivoli ma pięćdziesięciolitrowy zbiornik paliwa. Dobrze, że jest system stop and start, ale jego działanie pozostawia wiele do życzenia. To znaczy zdarza mi się, że puszczam hamulec, wciskam gaz, a tu silnik jeszcze nie gotowy. Ostatnio coś takiego działo się w Fiatach z wczesną wersją systemu stop and start, ale to dotyczyło wersji z manualną przekładnią, a nie automatu. W dodatku kilka razy zdarzyło mi się, że stojący w korku pod górkę Tivoli po puszczeniu hamulca zaczynał się staczać zupełnie, jakbym puścił auto na luzie. A według specyfikacji Tivoli ma system wspomagający wjazd pod wzniesienia w standardzie.
Za to Tivoli dorobił się systemu wspomagającego utrzymanie na pasie ruchu, jest też zwykły tempomat, w dodatku regulowany o jeden kilometr, a nie na przykład co dziesięć kilometrów na godzinę po dłuższym przytrzymaniu przycisku, jak w innych samochodach. Z tyłu bez zmian jest sporo miejsca na nogi, mnóstwo nad głową, duże kieszenie w drzwiach i uchwyty na napoje w podłokietniku. Zamiast kieszeni w oparciach foteli są elastyczne linki, za które można włożyć yy, butelkę z wodą. Bagażnik według producenta ma trzysta dziewięćdziesiąt trzy litry pojemności i może tyle ma, ale bez koła zapasowego. Z dojazdowym kołem zapasowym jest około dwieście sześćdziesiąt litrów nad podłogą i około czterdzieści między dojazdówką a podłogą. Styropianowe wkłady po bokach zamykają możliwość schowania rolety pod podłogę. Jest gniazdo dwunastowoltowe, są haczyki na siatki z zakupami, ale ze względu na podwójną podłogę są za nisko. Za to dzięki podwójnej podłodze jest płaska przestrzeń ładunkowa po złożeniu oparć w drugim rzędzie.
Bazowe ceny SsangYonga Tivoli prawie się nie zmieniły. cztery lata temu najtańsza wersja kosztowała sześćdziesiąt tysięcy, dziś to sześćdziesiąt dwa tysiące. Ale wtedy testowy egzemplarz kosztował około osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Dziś podobnie wyposażone auto kosztuje już sto jeden tysięcy.
SsangYong Tivoli to sensowne auto, ale w niższych wersjach wyposażenia, bo wtedy można pewne mankamenty przeboleć. Tymczasem im wyższa wersja wyposażenia i rosnąca wraz z nią cena, tym więcej jest ciekawych ofert wśród konkurencji. Szczerze mówiąc, nawet wziąłbym Dacię. A czy ty rozważałbyś, rozważałabyś SsangYonga Tivoli? Daj mi znać w komentarzach pod filmem, subskrybuj, oceniaj, dziel się moimi testami, nowe odcinki w każdy piątek, a pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.